Taka plastikowa kuleczka, czy to jest do tworzenia?
Ten przyjeżdża do Stanów na koszt polskiej mamy.
<laughs> Aga mówi, ten, moja siostra, ten przyjeżdża do Stanów na koszt polskiej mamy.
The person who guesses. Yeah.
And I ate all my food in my lunchbox.
Oh.
Tak, super.
When we get home, can I have?
A my jesteśmy w The Bookstore Townhouse Cafe. Do 4:00 jest tylko otwarta. Pawełek, poczekaj, poczekaj. Jest otwarte. Idziemy sobie na jakieś dobre ciacho. Mam nadzieję, że jeszcze będzie, bo oni tutaj mają takie wszystko homemade, czyli domowe jedzonko, więc mam nadzieję, że jeszcze coś będą mieli i możemy skosztować. A Pawełek odebrany z kampu. Pokaż, co narysowałeś, ale ładnie w liniach narysowałeś. To jest dinosaur?
Pięknie.
Yeah.
Super, dobra, to idziemy, chodź. Patrzymy lewo, w prawo.
And I did it very fast when I was little, and I did it when I was
I jeszcze raz w lewo.
Przy okazji w bibliotece jesteś...
Drogie mają książki.
No nie, przepraszam, nie w bibliotece. W sklepie z książkami. To jest właśnie taka stara tutaj
Lizzie
księgarnia zrobiona z domu. Tutaj, gdzie jest również ta cała kawiarnia. Kawiarnia do godziny 15 serwuje lunche chyba od 10, a po 15 godzinę do 16 jest tylko kawa i ciasto, więc zamówiliśmy sobie kawę i ciasto i przechodzimy tutaj, patrzymy. Chciałam pokazać siostrze. Większość książek z tego, co widzę, bo mają kilka egzemplarzy, jest nowa, ale wydawało mi się, że niektóre tu też są chyba używane, albo mam po prostu takie odczucie, bo na takich, wiecie, starych półkach są i taki klimacik ma ta księgarnia. Już kiedyś raz robiłam vloga i pokazywałam wam tą księgarnię. Let's go and eat dessert. Maybe it's ready already.
Kasia.
Tak.
The School for Good Mothers.
Okej.
Justine Chan.
Yeah. Jak Paweł stwierdził, znaczy nie mój Paweł, <laughs> tylko szwagier, takim w europejskim stylu jest tutaj ten ogródek tak zrobiony. Bardzo fajnie. A jeszcze czekamy za deserkami. Nie przynieśli. Pawełek, co ty masz, synuś?
Powoli, powoli sobie.
Oh, thank you so much.
O, thank you.
Thank you.
Oh, thank you.
Loda masz, dobry? O mnie.
Tak, to jest loda.
Tak, wuja ma kawę hazelnut na zimno i New York cheesecake, ciocia też.
Aha, a ja jeszcze
A ja mam peach cobbler.
Idziemy od tej strony, bo to jest bliżej tego. Dzisiaj zabrałam siostrę i szwagra i z Pawełkiem idziemy gdzie? Na różaniec familijny, który jest również o 19 w katolickim radio i słuchamy z katolickiego radia i odmawiamy razem. O, a patrzcie, zrobili biblioteczkę, tego nie było. Do książek można jedną wziąć, jedną jakąś starą dać. Taka biblioteczka. Little Free Library. Take a book, share a book. Czyli bierzesz sobie jedną książeczkę, abyś chciał, ale swoją jakąś też musisz przynieść i wymienić. Wyszliśmy z różańca i później poszliśmy trochę do kaplicy adoracji.
This is
I tu siostra zobaczyła, nawet nie wiedziałam o tym, że jest taki ogródek Maryi. No zobacz, można sobie usiąść, się pomodlić albo coś. Nawet nigdy nie wiedziałam, że coś takiego jest. Pawełek.
This was one day when Jesus was sitting here and he
Nie. Ładnie.
died.
Dobra. Robimy rząd, idziemy stąd. Wstąpiliśmy do Dick's Sporting Goods, bo Dawid potrzebował buty na futbol. Niestety był tylko biały kolor. Z tego względu, że... Pawełek, chodź. Z tego względu, no, że jego rozmiarówka czarne chciał, ale czarnych nie było z jego numeru. A tymczasem borem lasem spodnie się suszą. Jeziorka tu do góry, znaczy na dole, szwagier. Jedzą sobie śniadanko. A ja wam zaraz coś pokażę śmiesznego. Chyba śmiesznego. Patrzcie. Widzę, że mi kwiatek, który bardzo mi rósł właśnie po przyjeździe z wakacji, a zrobiły się takie białe plamy i to troszkę tak jakby było spleśniałe. Zebrałam to na ziemi od kwiatka. No i Starałam się to jakoś spulchnić tą glebę, dodać troszkę nowej, no ale nie, wyszło to z powrotem, więc albo muszę kompletnie za parę dni wyciągnąć tą moją roślinkę i po prostu wziąć i nasypać nowego piasku, nowej takiej gleby. <laughs> Zanim to zrobię, to widzicie te dwie. Znalazłam gdzieś w internecie, jak Boga kocham, że jak roślina jest chora, różne są na przykład dodać cytryny, różne takie rzeczy robią. Tutaj pokazywało akurat, że jak ma takie białe, białe taką glebę, zobaczcie, tak właśnie o to mi chodzi, no to trzeba włożyć tampon, bo jest po prostu za wilgotno, żeby wyciągnął. Więc słuchajcie, wrąbałam jeden tampon tutaj, teraz dołożyłam drugiego, bo tutaj dosyć mocno jest tego białego. No i zobaczymy, co się stanie. Jeżeli za 2 dni to nie pomoże, to ja nie chcę stracić więcej liści, bo już parę oberwałam, bo były po prostu zżółkłe i zeschłe. No i zauważyłam właśnie jakby pleśń, ale nie do końca jest to pleśń, taka jakby szary, widzicie? Także nie wiem, na razie siedzi sobie tak, zobaczymy, czy ten sposób pomoże, czy nie. Ja generalnie nie jestem roślinna, więc i tak się cieszę, że większość roślin przetrwała. Mam raczej tylko takie. O, jeszcze tą chciałam Wam pokazać. To kupiłam jakoś pół roku temu i zwiędły mi kwiatki. Po prostu oberwałam kwiatki, nie wyrzuciłam tego i zakwitły od nowa. Także ta roślinka ma się całkiem dobrze. Cieszę się, że przetrwała. Poczekajcie, jaka jest ziemia. Ziemia jest taka średnia, więc dobrze, nie będziemy Może wieczorem dzisiaj podleję. W każdym razie ta roślinka ma się całkiem dobrze. 12 godzina w południe.
Ej, tu jest store not private jeszcze.
Nie, ale chyba ma znaczek, że musisz do tego mieć hasło.
A, klucz jest, no.
Mhm. Przywiozłam Pawełka i Amelkę na swimming pool. Dzisiaj gorąco, ponad 30 stopni. Wydaje mi się, że dojdzie trochę tych ludzi. Ja spadam z powrotem do pracy, a oni sobie troszkę odpoczną. Prawie przedostatnia wieczerza. Idziemy do Sushi Cafe. Kubuś nas bierze. Tak? Kubuś nas bierze. Ciocie i wujka. Patrzcie, środek tygodnia Amerykanów. Tyle na obiedzie. Chodźcie, chodźcie, bo szybciej jest. Tyle na obiedzie, że nie ma się gdzie postawić normalnie samochodem. A my do naszego Sushi Cafe idziemy.
Tak, no to właśnie będziemy grillkami. Work it out jakoś. No jakoś.
No próbuj, ciocia, próbuj. Tutaj są instrukcje,
To ja chcę zrobić prawidłowo, ja tam po swojemu jakoś umiem trzymać, ale prawidłowo nie umiem.
jak prawidłowo
O teraz, Kuba?
trzymać patyczki.
No nie, bo tu mi schodzi.
Musisz włożyć więcej do góry.
Do góry. Tak? Tu bliżej.
Kuba uczy ciocię.
A. To jest to.
No, ta rolka, ja uwielbiam tą Crazy Roll, ale
To ja. Aha. Enjoy.
thank you.
Błogosław Panie Boże, nas ten posiłek.
O nie, to chyba już jest wszystko. A Kubuś ma to, nice. No. Amelka dzisiaj robi za tragarza. <laughs> A ja ją nagrywam. Wszystko obkupiła się, nie wiem, jak się spakują.
A to nie to.
<laughs> Nie, nie, nie. A później będzie kwik przy <laughs> pakowaniu. No, daj, jedną ci już pomogę, jak już cię nagrałam.
Well.
Także idziemy do domku, jeszcze idziemy na nocne pływanie tak zwane z koleżanką, bo lubimy tak często się spotykać wieczorem.
Tak.
Wprawdzie dzisiaj było bardzo gorąco, ale już słońce zaszło, ale jest nadal przyjemnie. Kuba o dziwo chciał iść, bo zawsze ich trzeba zaciągać. A Dawid nie za dobrze się czuje, także trzymamy się od niego z daleka. No i będziemy sobie, zrobimy jeszcze grillka wieczorem. Już w sumie jest wieczór, ale zrobimy sobie grillka i tak spędzimy sobie ostatni dzień z gośćmi. Wieczorne pływanie, wuja, Pawełek, Kuba. Jesteśmy z koleżanką, siostra moja siedzi, rozmawia. I tak sobie przychodzimy czasami na wieczorne pływanie.
I was so hard. He pushed he pushed me, and I pushed him back.
W końcu tyle razy biegnie też sobie.
Tu poprosiłam męża, żeby tak dla fajnej przerywki i też zobaczyć, jak to wygląda wszystko, posłał nam wideo z kamery, więc tutaj parę dni temu żeśmy sobie grillowali również.
Not gonna do soccer.
Rozdzielczość jest oczywiście gorsza, ale myślę, że i tak bardzo dobrze to wygląda. A już za chwilkę grill z wczoraj.
For the legs.
But is it a plastic?
No, już po grillu, a nie pokazałam Wam, co my tam mamy. Mieliśmy dzisiaj steka, kukurydzę i inne pyszności.
So let's find out what that thing is.
Oh, something's there.
Poczekaj.
Let's
Wow.
Jakaś kulka jest w środku.
find out.
Ej, wie ktoś, jaka kulka jest i czemu?
Yeah. Oh, okay. I see it. It's coming out.
Hang on.
Wow.
Found that.
No way.
Kulka. Czy co?
Jakaś kulka, jakaś piłka.
Piłka. <laughs>
Oh, here it is.
Ona jest. O! O!
Here it is.
Poczekaj.
It's coming.
It's a ball.
Wow!
Oh!
Pokaż. Plastikowa kulka.
Plastiku. Oh no!
Wiecie co? Muszę sprawdzić.
Ask anybody if they've experienced that before.
Może ktoś takie coś widział, że w piwie, nie wiem, czy to robi te całe bąbelki i pianę, czy co, ale muszę zobaczyć, dlaczego w piwie Guinness, jak się po polsku mówi Guinness?
Guinness.
Guinness? Jest taka
And anybody that guesses what it's for
Yes.
piłka.
will get a good.
O.
Whoever guesses why the ball is in there will get a
Exactly.
Gets a card.
magnet, a card. Okay.
Tak, no James mi tu zarządził, że ktokolwiek zgadnie albo mi powie. Pierwsza osoba, co to jest, do czego to jest, dlaczego w Guinnessie, przynajmniej amerykańskim, jest taka plastikowa kuleczka, czy to jest do tworzenia...
Ten przyjeżdża do Stanów na koszt polskiej mamy.
<laughs> Aga mówi, ten, moja siostra, ten przyjeżdża do Stanów na koszt polskiej mamy.
Person who guesses. Yeah, then the person who guesses will come on house to the US.
That's not gonna work. Nie, kto zgadnie, <laughs>
To drink Guinness.
mam z Bahama i Florydy kartki, także do pierwszej osoby, która mi powie, co to jest, bo ja muszę to zrobić research i zobaczyć, o co tu chodzi, wyślę kartkę, także piszcie w komentarzach.
Również.
My na lotnisku, bardzo ładne łazienki i odwozimy siostrę i szwagra. Przerobili ładnie na O'Hare. Bardzo fajnie przerobili łazienki. Takie nowiuśkie, czyściutkie są. A ci se grają w futbol. Oh my goodness.
To tak nie było.
A, nie, no i ticket number.
Bądź grzeczny, tak.
Tu już widzimy bliziutko ciocię i wuja. Idą do security.
Why people walking into the way? I don't.
Paweł, gdzie ciocia i wuja lecą? Gdzie?
To Poland.
Do Polski, tak? Do Polski lecą i nie wiadomo, kiedy przylecą znowu, no nie?
The first.
Powiem Wam szczerze, że dzisiaj są bardzo długie kolejki. Ledwo co przejdą przez security, to będą... Kubuś mi nagrywa. Uważaj, uważaj! <laughs> Ledwo co przejdą <laughs> przez security. Zobaczymy, czy zbiera. Jak słychać, bardzo dobrze zbiera mikrofonik od siostry i szwagra. No ale zobaczcie, Kuba się wygłupia, a ja czasami lubię właśnie takie naturalne momenty uwzględniać. Wiesz co, w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że no dosyć długo tutaj wszystko to trwa i nie ma siostra, już chyba nie wiem, czy będą mogli do mnie zadzwonić, ja spróbuję do nich zadzwonić. W każdym razie patrzymy, czy przejdą przez bramki, security i wszystko. Torbę już nadaliśmy, lecą United. Dostałam też do torby taki jakby tracker, e-mail, tekst dostałam, żeby zobaczyć, gdzie ta torba jest, także zobaczymy, czy ten telefonik, mikrofonik będzie zbierał, czy mnie będzie słychać, jak do Was mówię. Mam nadzieję. Więc jak słyszeliście, było dobrze słychać, wszystko ok. Muszę tylko jeszcze wyczaić opcję może wyciszania drugiego planu. Dawno nie było wałeczków, więc dzisiaj są, proszę Państwa. I tak, chciałam Wam dopowiedzieć jeszcze, o co chodzi z tym tytułem filmu, żeby nie było, że tak powiedziałam. Nie chcę owijać w bawełnę, więc powiem Wam tak na szybko, pracując tutaj, bo mam dzisiaj dużo pracy, jest piątek i tego vloga będziecie mieć w piątek, że szczerze powiedziawszy, ja 2 dni temu weszłam na Expedię, gdzie kupiłam bilety siostrze i myślałam, że dostanę zawału serca. Siostrze i szwagrowi. Myślałam, że dostanę zawału serca, bo mówię, czemu ja widzę tylko lot Chicago do Monachium, przecież ich docelowy jest do Poznania. No i okazało się, że nie mieli biletu. Że przy odwołaniu tego pierwszego, kiedy tu przylatywali i po prostu odwołali, wywalili ich z lotu. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Ja słyszałam, że często jak bilety sprzedają podwójnie, tu Expedia, tutaj strona taka, tutaj taka, tutaj Lufthansa, to jak zabukują za dużo, to albo proponują ludziom, żeby wzięli inny lot, no albo po prostu kancelują, ale raczej nigdy kancelowanie bez zgody się nie zdarzyło. Nam się zdarzyło, bo ja jestem tego przykładem. Dokładnie 24 godziny później lecieli, no ale no niestety, no było to dzień później, więc straciliśmy jeden dzień. No i niby przy kancelacji tego biletu Również coś się stało, że było to powiązane z biletem tym teraz, więc summa summarum dla mnie to było po prostu nerwówka taka, bo nie chciałam Adze i Pawłowi mówić, a w sumie wyszło na to, że jak już siedziałam na telefonie, razem było godzina 28, dzwoniłam do Expedii, Expedia musiała dzwonić do United, bo z powrotem United lecieli. No i musieli to po prostu jakoś zweryfikować i znaleźć nam lot. Więc ja powiedziałam Wam, macie lot z Chicago do Monachium. Niby teraz Wam zrobili z Monachium do Poznania, ale już jak się coś stanie i znowu odwołają, no to w Monachium musicie sobie radzić sami, bo ja nie wiem, po prostu no. Później można tylko jakieś zażalenie czy skargę napisać i tylko tyle i zobaczyć, gdzie to pójdzie. Więc takie buty. A po prostu powiem Wam, że jeszcze do wczoraj nie mieli, no, nie, przepraszam, nie do wczoraj, wczoraj lecieli, dzisiaj przylecieli naszego czasu, także już są w Polsce parę godzin. I w środę po prostu sprawdziłam ten bilet, w poniedziałek sprawdziłam, jakoś tego nie widziałam i później w środę jeszcze dla pewności, no i myślałam, że normalnie serducho w gardło tak mi stanie, także, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o te całe zdarzenie. A teraz jeszcze chciałam przypomnieć, ja już wiem, bo sprawdziłam sobie, ale jeżeli Wy jeszcze nie podpisaliście oglądając tę część filmu, a teraz jeszcze oglądacie, to macie szansę, żeby podpisać i powiedzieć, o co chodzi z tą kulką w piwie Guinness i czy ktoś wie o tych kulkach i czy są w innych piwach również. No i do takiej osoby poleci kartka z Florydy bądź Bahama, bo mam parę kartek. Będziemy robić losowania po prostu, jeżeli zobaczę jakiś pierwszy komentarz, który będzie wspominał coś o tych kulkach, to po prostu do tej osoby wyślę kartkę i od razu we vlogu, pod vlogiem w komentarzu dopiszę, że ta osoba kartkę dostanie. Tak więc zapraszam, zawsze można może wylosować kartkę ze słonecznej Florydy albo Bahama. Ja się z Wami żegnam. Jak już mówię, jest piątek. Wy ten vlog również będziecie mieli w piątek. No i życzę Wam miłego weekendu. My wracamy do codzienności, ale nasza codzienność jest bardzo busy, bardzo się dużo tutaj dzieje, tak więc oglądajcie vlogi z nami. Dzięki, bye!